Zawsze przy okazji rodzinnych spotkań słyszałem opowieści o moim dziadku, który służył w A K. Armii Krajowej, a nie Afrika Korps jakby co. Babcia często zachwalała, jak to walczył na froncie na wojnie o naszą niepodległość, mordował najeźdźców i ogólnie był przechujem mocno. Raz jej opowieści przerwał mój dziadek, który był synem tego słynnego żołnierza, żeby kilka spraw dotyczących jego sprostować. Nigdy nie walczył na żadnym froncie, tylko dostarczał jedzenie żołnierzom. Nawet z nimi kontaktu za mocno nie miał, bo zostawiał je w jakiejś dziurze w lesie i oni sobie sami zabierali je. Babcia nagle zaczęła się awanturować, bo przecież został ranny na wojnie! No tak, bo jak kiedyś jechał na rowerze, to postanowił sobie ułatwić jazdę, łapiąc się jakiejś ciężarówki, która jechała drogą. Pech chciał, że spadł z rowerka po chwili i ta ciężarówka mu po nodze przejechała. I taki jest właśnie wygląd weteranów. Nigdy nie słuchajcie opowieści o tym, jak wasi dziadkowie walczyli dzielnie na wojnie, bo pewnie zdechli pod ciężarówką, spadając z rowerka.